Z tej strony Yurima kropka p l i w tym poradniku pokażę Wam, jak stworzyć link, dzięki któremu ludzie od Was, z Waszego kanału będą mogli bezpośrednio ze strony W W W bądź z prywatnej wiadomości, której im wyślecie, przeszli na Wasz kanał na T S-ie. A więc zaczynajmy. Należy wejść w Tools, następnie Invite Buddy. Bardzo ważne, aby stać na kanale, na który chcecie, aby link, który wyślecie, przenosił. Także ja w tym wypadku stoję na Spacerze. W tym momencie otworzyłem Invite Buddy i ukazało mi się takie okno. I teraz wybieramy, jakiego rodzaju link chcemy stworzyć. Czy to ma być link na T S-ie, czy to ma być link przekierowujący z H T T P, czy który wklejamy do kodu H T M L. Użyję H T T P i następnie wybieramy, czy ma połączyć z serwerem o danym unique I D, czy może z kanałem. W tym wypadku u mnie jest to Spacer, dlatego nazwa jest taka krótka. Uznajmy, że chcemy, żeby łączyło z tym Spacerem. Copy to clipboard. Yy, zamykamy, wklejamy dany link na Spacer. Następnie wchodzimy w ten link. Otwiera mi się przeglądarka, której wy nie widzicie, yy, ale otworzyła się strona, która przekierowywuje. I w tym momencie jesteśmy już yy, na serwerze połączeni z danym kanałem, czyli link bardzo ładnie działa. Yy, możemy połączyć się z dowolnym kanałem, o ile yy, użytkownik, który będzie wchodził, ma prawo wejść na taki kanał. Czyli w tym wypadku, jeśli ja posiadam kanały V I P, które mają y, swoją poczekalnię i tylko na tą poczekalnię użytkownik może wejść y, bez rangi kanałowej, bo na resztę V I P-a wejść nie może. Stworzenie linku do kanału jeden K F C i wysłanie użytkownikowi będzie skutkowało tym, że dany użytkownik po prostu się nie ruszy, a zaloguje się tylko na poczekalnię serwerową. Jeśli będziemy stali na kanale poczekalnia i tam stworzymy link, dany użytkownik wejdzie od razu na poczekalnię waszego V I P-a. Także w tym poradniku to już wszystko. Korzystajcie, bo to bardzo fajna opcja dla osób, które nie są ogarnięte i które nie mogą znaleźć kanału. Także do usłyszenia w następnych poradnikach. Yurima kropka p l, pozdrawiam.